Witam Państwa. Jesteśmy tutaj na żydowskim dzierżoniowskim cmentarzu, który był otwarty w 1826 roku. Jest relatywno na żydowskie cmentarze w Polsce dobrze zachowany. No i teraz mamy właśnie współpracę z Fundacją Krzyżową. Znajduje się tutaj grupa 22 młodzieży z trzech krajów, Polski, Niemiec i Włoch. I oni tutaj uporządkują tego cmentarza, czyszczą pomniki, wyczyścili tutaj, malują ściany, wyczyścili domek na cmentarzu, który jest stary dom i niezadbany. No i jesteśmy bardzo wdzięczni i zadowoleni, że możemy współpracować z taką fajną inicjatywą.
Z Fundacją Krzyżowa pierwszy raz zaczęłam współpracować 2 lata temu i ta działalność bardzo mi się spodobała, dlatego zdecydowałam się kolejny raz być przy projekcie z młodzieżą. I bardzo mnie to cieszy, że w tak dużym międzynarodowym gronie możemy zrobić coś ważnego tutaj dla lokalnej społeczności. Osobiście sama pochodzę jeszcze spod Wrocławia, z Malczyc, tak jak tutaj jedna z uczestniczek programu.
Dzień dobry, ja nazywam się Sofie Koscholke, jestem koordynatorką tego projektu. To jest projekt Wolontariat dla Dziedzictwa, Dziedzictwa Żydowskiego w Dzierżoniowie. To jest projekt, który razem robimy z Fundacją Krzyżową i nam wspiera NID, ten Ministerstwo dla Dziedzictwa Kulturowego. To jest taki program Wolontariat dla Dziedzictwa i my właśnie łączymy się do tego i mamy taką bardzo dobrą międzynarodowym zespołem tutaj. We have a very nice international team here. So we have people from
Malczyce.
Poland, Yeah, from Germany.
Poland. From Germany.
We come from Italy.
Italy. Italy. Italy.
Germany.
And Poland.
Poland. Poland.
Germany.